Przemek nam myje samochodzik, o proszę, i sobie poszedł zapłacić. Jaki jesteś? Przemek?
Jestem bardzo szczęśliwy, albowiem mamy niespodziankę. Nie powiem.
Ja też nie powiem. Niespodzianka to niespodzianka. Zobaczycie, jak będziemy na miejscu, więc będzie git.
Pamiętacie ten szał, kiedy cała Polska nagrywała swoje Pozdro.
Nie, Przemek? Coraz bliżej, jeszcze dużo kilometrów, ale coraz bliżej. Widoki są. No, co tu więcej mówić. Przez was źle pojechaliśmy, mieliśmy skręcić w prawo, a pojechaliśmy prosto i teraz musimy nadrobić trochę. Jedziemy źle. Damy radę. Nie, Przemek?
Nie damy rady.
Damy radę.
Nie damy rady.
Damy radę.
Nie damy rady.
On mówi nie, ja mówię tak, bo ja jestem lepszy, bo ja lepiej więcej wiem.
Ty mów lepiej, czy nawigacja dobrze mówi.
Dobrze mu. W prawo, tu w prawo.
Ambulans nas wyprzedzi.
Transportowy, patrzcie, wiezie kogoś. I tak nie wiecie, gdzie jesteśmy, więc easy, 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 nie, Przemek?
Wiedzą.
Nie wiedzą.
Wiedzą.
Zasłoniłem przecież znaki, nie wiedzą, gdzie jedziemy.
Jedziemy w góry, oni to wiedzą.
No dobra, po co mówisz, że jedziemy do Zakopca, jak no...
Czekaj, bo ja nie słyszę nawigacji.
No i powiedziałem, gdzie jedziemy. No jestem, patrzcie, jakie drogi w ogóle tutaj mamy, o proszę. Polną, do tego jeszcze przejazd kolejowy. Takimi samochodami się jeździ, o proszę państwa. Kierowca zawodowy.
Prawko zawodowe.
Pilot. <laughs> Szkoda gadać, ale dojechaliśmy prawie. I powiem państwu tak, wielkie miasto i wielki syf. Bo ogólnie zgubiliśmy się z... No. Normalka. Dobra, dojechaliśmy. Co jeszcze powiesz ciekawego?
Trochę zabłądziliśmy ogólnie, bo nawigacja nas wprowadziła w jedną wielką dziurę, ale spoko, jesteśmy już na miejscu. Zaczynamy.
No.
A, no i trzeba zjeść. Nie, trzeba zjeść.
Trzeba zjeść. A co masz do jedzenia? No, przyznaj się.
Dzisiaj mam ryż z tuńczykiem. Z Biedronki, ale zajebisty.
No, ty. Dobra, no to możesz zdradzić lub dopiero zaraz pokażemy, gdzie jesteśmy.
Ruszamy skakać.
Tak, a gdzie dokładnie? Daleko, nie?
Jump seat.
Tutaj aż nas przywiało. Otwieraj, ja ci nagram, jak wchodzi. Pasti. Ruszamy. Nie w tą stronę. Oszukał przeznaczenie.
No bo ja ciągnąłem, a tam było pchane.
Dobra. Tyle w temacie.
Nagrywam.
Mamy bardzo gustowne skarpetki.
Takie mam, takie.
Nikt nie będzie miał lepszych.
Till the smoke clears out and my high progress. I'ma rip this shit till my bones collapse. I'm so gone, faded off a 30 rack. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back. I'm so gone, faded off a 30 rack. She's so on like a light switch, flirting back. There's nothing wrong with the way that she's working that. I just want that body bad, come on baby, bring it back.
Umarł.
Yeah. I rap with a passion, yeah, I got it in me. I've been waiting quite a long time for y'all to hear me. It's about damn time you put some stock into me. You're either sponsoring me or fucking bothering me. And the fact is, we just practice all this madness. That is why your status is like a canvas. Chances are advancement is enhancing, and this new expansion's like a mansion. Roof comes off till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out. And my high progress, I'ma rip this shit till my bones collapse. Till the roof comes off, till the lights go out, till my legs give out. Can't shut my mouth till the smoke clears out. And my high progress, I'ma rip this shit till my bones collapse.
No i koniec.
Dobra, podskoczę. Jest parkour. Dobra, trochę lipa, ale już musimy iść.
No skończyliśmy.
Nie w tą stronę. Źle strzał.
Teraz Daniel nie ogarnia, ale ogólnie powiem wam tak. Trening zajebisty, zapraszamy na Jumpcity każdego.
No.
To, co tutaj się dzieje, to jest poezja. Jak
Zrobiłem fulla.
dla mnie brak słów na to, co my tu zrobiliśmy i co można zrobić. Następnym razem będzie jeszcze lepiej. W ogóle idziemy do samochodu, a ja się zgubiłem. Tam.
Tam. Jedziemy dalej, bo to nie koniec naszego zwiedzenia dziś. Dopiero to była pierwsza nasza atrakcja.
No. Co ty jeszcze powiesz? Pić mi się strasznie chce tylko.
To co? Teraz galeria, tak?
Tak, galeria. Damy radę. To jest Przemek. Poznajcie Przemka. Przemek jest inny. Bądźcie jak Przemek.
Nigdy nie bądź jak Przemek, zawsze bądź jak Przemek.
No.
Zapamiętajcie.
Dobra.
To jest szczera prawda.
Mojego stara, no przynajmniej się staram, choć zapierdalam przez życie jak pieprzony katamaran. Już nie ja.
Co ty robisz?
Gainera, to jest podstawa. Tak, przyjechaliśmy do galerii po mleko. Bo potrzebowałem. Czemu? Bo nie wziąłem z domu. Będzie shake, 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 shake. Shake, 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 shake.
Jestem z ciebie dumny.
Trochę zajmie. Trzeba zrobić dobrze. Później będzie mi pojemnik śmierdział, bo jest w samochodzie bardzo gorąco, a nie mam gdzie go umyć.
Jak to nie? Jesteśmy w galerii, możesz go iść wziąć i umyć.
Pójdę, się spytam pani sprzątaczki, czy mi umyje pojemnik. Ona mi go zapierdoli. I co wtedy?
No to pójdziesz do łazienki normalnej, męskiej.
Tam straszy.
Ty jesteś straszny. Już gotowe? Dawaj, łyk. Ja.
Truskawka najlepsza. Zajebista. Polecam. Polecam i koniec. Wpadamy do galerii. Jeszcze raz. Przejdziemy ją. Góra, dół. Tak dużej galerii ja jeszcze nie widziałem. Spoko.
Dobra. No niech ci będzie.
Coś nas rozjedzie. Na trójkę.
Dobra, wychodzimy.
Trzecie piętro. Trzecie piętro to jest parking.
O kurde no. To zjeba... No dobra, to... <laughs> Zwała wyszła. Jesteśmy na parkingu, ale idę zobaczyć, co tam jest. Przemek, ty jak to zawsze obliczysz, to ty nigdy nie obliczysz. Ogólnie tak to się prezentuje.
Ogólnie widać, że ludzie tu skaczą.
Co?
Ogólnie widać, że tu ludzie skaczą.
Nie, ludzie po prostu rzucają tutaj czymś w coś, w to. Wygięte. Takie jest moje zdanie. No gdzie na takiej blaszce wszędzie jakiś kuźwa?
A tam tu kamery?
Pewnie są. Przemek myśli, uwaga, Przemek myśli. Są tutaj kamery, patrz, gdzieś tam na pewno. Gdzieś są. Mniej więcej to wygląda tak, tam jest parking. I parking jest tam i tam już od połowy w ogóle jest.
No to Przemek.
Nie ma parkingu.
Przemek za karę, że znalazł parking zamiast galerii, robi bagno.
Tak, dokładnie.
No. Kara jest. Pewnie bolało. I o to chodzi, no. Co powiesz o tym?
O tej galerii?
Tak.
Jedna długa droga, żadnych sklepów, nic fajnego. McDonalda, sorry, większego w życiu nie widziałem. To był największy McDonald's, jakiego widziałem.
Że nie mieliśmy gdzie siedzieć. Serio. Musieliśmy czekać, aż babcia wstanie i sobie pójdzie.
A że nie chciała tego zrobić, to staliśmy.
Tak, i ogólnie McDonald's typu na 16 osób max. Krzysiu do nas mówi.
Ogólnie dzisiaj się mega skakało. Ja to bardzo, bardzo polecam osobiście właśnie jeździć na takie miejsca jak jumpcity, bo tak naprawdę tam się człowiek przełamuje. Nie myśli o tym, co można zrobić, czego nie można zrobić, tylko się robi. Skaczesz, nawet nie wiesz, kiedy robisz rzeczy, o których byś nawet nigdy w życiu nie pomyślał.
Dokładnie, ja na przykład nie robię paru trików w ogóle, w ogóle, w ogóle, a robiłem na ścieżce. Do akrobatyki, do gąbek nie, bo do gąbek się bardziej bałem, nie wiem czemu, ale na ścieżce było fajnie, polecam ogólnie takie rzeczy.
Co robisz? Tak więc gdzie idziemy?
Na tmosze. Ja sobie poprawiam o... Gitara siema.
Rzucamy co?
Wszystko.
Idziemy na molo. Jeszcze w Sopocie nie byłem, także ja obczaję pierwszy raz. On pewnie już był. On czytuje. Daniel, Paradę gej w tamtą stronę.
Spokojnie, później pójdę.
Rozczarowałeś się, tak?
Tak bardzo.
Czemu?
No kurde, no płatne jest do tego i do tego, no w ogóle ja mówię, chodź piaskiem, to będzie lepiej. To nie, nie, nie. Tutaj to pójdę poręcznik. Normalnie wtedy.
Tak, ogólnie chcieliśmy skakać na pomoście, ale że ten debil nie wiedział, że jest płatne.
A skąd ja?
This is what you came for. Lightning strikes every time she moves. Everybody's watching her, but she's looking at
Cannon.
Aha, te prosto to było tam.
A, zrobiłeś ten sam błąd co Aśka. A powinniśmy jechać tam. O tam. O, gdzieś tam, no nie wiem, bo nie ma drogi. Gdzieś tam. Ale nie wiem.
Jak na razie wszystko mi się podoba. Na pracę nie narzekam. Na życie nie narzekam. Bardzo mi się podoba. Bywało może i lepiej, ale na pewno będzie jeszcze lepiej. Nigdy się nie poddawać. Pamiętam siebie, jak skakałem jak bachor, <laughs> że tak powiem, gimnazjalista skaczący sobie po mieście jak debil. Ale zrozumiałem dzisiaj właśnie, co jest najważniejsze. Najważniejsza jest wytrwałość w tym, co się robi. Bo bez wytrwałości nie ma nic. Tak samo trenowałem siłownię. Trenowałem ją przez pół roku, rok. Przestałem. Po prostu przestałem i odpuściłem. I wszystko, co wytrenowałem, straciłem. I teraz zaczynam to na nowo. Mam nadzieję, że efekty przyjdą szybciej niż wtedy. Bo wrzuciłem to na 120%, a nie tak jak wtedy na 110, czy tam na setkę. I lecimy z tym tematem, a tak do skakania wracając, to jestem zadowolony z siebie, że potrafię zrobić to, co dzisiaj robiłem, to co zawsze robię. Nie myśląc nawet o tym, że mi nie wyjdzie, że źle robię, że coś jest nie tak. Ja po prostu o tym nie myślę. Ja to rzucam, żeby wiedzieć, żeby pokonywać swoje bariery strachu. I to jest najpiękniejsze, że jak boisz się to zrobić, ale ty to robisz i pokonujesz tą całą barierę strachu i nagle wszystko się rozpływa. Nie wiesz, co się dzieje, bo pokonałeś swój cały lęk. Wszystkie całe fobie, które miałeś w głowie, one wyparowały. Bo spróbowałeś, zrobiłeś i czy ci wyszło, czy ci nie wyszło, byłeś i tak już o krok dalej niż ten, co stoi i myśli nad tym, jak to zrobić, czy to zrobić, co się stanie, jeśli nie wyjdzie. Także jak dla mnie najważniejsze co jest, to spróbować. I to jest ze wszystkim. Jeżeli nie spróbujesz, nigdy się nie przekonasz, nigdy się nie dowiesz. A jednak warto jest zobaczyć, co jest po tej drugiej stronie. Ogólnie to jest nasz pierwszy vlog, na pewno nie ostatni.
Dokładnie.
Jak wam będzie się podobało, to nie wiem.
No.
Wy ocenicie.
Dokładnie. Jak dla mnie było idealnie wręcz, no niespodzianka za niespodzianką dla nas nawet, bo my tak zrobiliśmy to spontanicznie strasznie. Szkoła to nie Lepiej jechać, nie? <laughs> Nie oszukujmy się. No co tu więcej mówić, no. Fryzura mi się popsuła jak zawsze, to przez Przemka.
Dlatego ja noszę czapkę.
Tak, czapkę, której...
Czapka jest najważniejsza dla freerunera, bo kryje twoje włosy.
Tak, słuchajcie go.
Jak masz taką szopę jak Daniel na przykład, no to wtedy właśnie czapka jest idealna, bo zakrywa te twoje zepsute włosy.
Wiadomo, nie, sztywniutko. No nie są zepsute, po prostu mi się roztrzepały, no to jakbyś się tak spocił, jak ja się spociłem skacząc, dajmy na to na tym jumpcity, no to chłopie.
No dlatego ja wziąłem ręcznik i bardzo
No i co, umył dupę, umył dupę.
wielkie podziękowania dla pani, która pożyczyła mi żel pod prysznic.
No właśnie.
No bo niestety nie wziąłem, zapomniałem, ale bardzo, bardzo wielkie podziękowania.
No i z gołą dupą latał po szatni, debil, no, no, no.
Tylko szkoda, bo nikogo nie było.
No, ale no nie narzekamy ogólnie. Ja sobie stoję sobie, czekam na niego, on myje dupę. Pani przychodzi, a ty się przebierasz? No jasne, się przebieram. Dobry pomysł.
Jesteś głupi.
No i dobra, w ogóle to ta dama...
O, ta dama.
Dobra.
Kim jest konsoli, póki Sowka nie pozwoli. Rób co musisz, tańcz do woli, nikt ci tego nie zabroni.
Ale ładnie.
Po co ktoś miałby to robić, każdy ruch twój zależy. Tańcz, tańcz, głupia. Tańcz, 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 głupia. Tylko ciesz się tym wszystkim.
Dojechaliśmy do Przemka czego?
Żarcie.
A jak się nazywa?
A ty masz może mój portfel, bo chyba ci wkładałem.
Cześć. No zobaczymy, jak to na serio będzie. No wierzę mu, więc spokojnie teraz sobie zatankuję i właśnie o tam tankuje. Zatankuję i idziemy zobaczyć. Co mówisz?
Ostatnio pokonałem tego kotleta, dzisiaj też go pokonam.
Dobra, musisz go pokonać. Ja mam takiego, o. Z pomidorkiem.
Ale ogólnie to jest gorące teraz jak diabli. Będzie paliło, lejemy.
Dobra.
Do it, do it, do it. Pop that pussy like this. Beat it right, beat it good. Beat that pussy like a YG should. I beat it right, eat it good. Beat that pussy just like I should. Beat it right, beat it good. Beat that pussy like a YG should.
Jeszcze 85 km. Także jesteśmy za Ostródą, w takim sensie, że za Ostródą, że już koło Olsztyneczka, naszego kochanego. Taki żarcik oczywiście. No. Dokładnie, dobrze mówię. I jedziemy.
Oh yeah, lecimy tak, z bitem na raz, dwa, trzy. Właśnie.
Tak cię nie widać.
Już mnie widać.
No.
Wait a second, let me catch my breath. Remind me how it feels to hear your voice. Your lips are moving, I can hear a thing. Living life as if we had a choice. Anytime, I would do anything for you. Anything for you.
No. Co masz, Przemek, do powiedzenia teraz?
No dobra, tak więc już wpadamy do Olsztynka. To już będzie koniec tego dnia pełnego wrażeń, że tak powiem. A jeśli pozostaniesz w tej strefie komfortu, nigdy nie będziesz szczęśliwy. Szczęście jest ulotne, to prawda. Ale jeśli ty jesteś nastawiony do życia, do otoczenia, do tego, co robisz i jak żyjesz pozytywnie, każdy odbierze to pozytywnie. Nieważne jaką osobę spotkasz, nieważne jak smutną osobę na swojej drodze spotkasz, ona to odbierze pozytywnie. I może to właśnie ty pokażesz jej, żeby żyć inaczej, niż się smucić cały czas. Sam się smuciłem, byłem załamany przez długi czas. No to było kilka miesięcy. Ale zrozumiałem, że tym tak naprawdę robię przykrość tylko i wyłącznie sobie. O, pan tutaj tam wyskoczył na drogę. No dobra. I gdy już zrozumiałem to, powiedziałem sobie dosyć. To tak nie można żyć. Otrząsnąłem się i po prostu zacząłem żyć. Robić to, co lubię, to, co kocham. Robić to, co chcę. A teraz jest no, przepraszam, teraz jest super. Niczego więcej chyba teraz nie potrzebuję. Ja tam znalazłem swoje szczęście. Może i moje szczęście jest związane ze skakaniem, z treningami, ale jeśli nawet jest z tym związane, to bardzo dobrze, bo tego mi brakowało.